Dzień dobry, w dzisiejszym filmie będziemy rozmawiali o wylinkach. Oczywiście ptaszników, no bo węże i gekony rzadko robią wylinki. Przejdźmy już do rzeczy. Widzicie, tutaj mamy ptasznika. No nie jest to nic ciekawego, ale uwaga. Ostatnio zrobił mi wylinkę, gdy byłem gdzieś indziej. Wylinka. I potem powiem wam więcej ciekawostek o wylinkach. <clears throat> Tak wygląda z jednej strony. No jest tu, że to jest dziwne, ale muszę robić przybliżenia, no bo to jest po prostu no normalne. No i patrzcie. Ten jest z tej strony, tutaj ma oczywiście swoje helicery, ale to jest wylinka, więc nie ma ich z tej strony. Jak widzicie, nie ma tyłka, powinien mieć. On jest, tu są kły, patrzcie. Nie wiem, jak mam poprawić jakość, ale nie wiem, co tu się dzieje. Są tu helicery. Tutaj powinna być dupa, ale zmniejszyło się trochę. Czekajcie. W ogóle tego nie pokazałem. No patrzcie. To powinna być dupa. A to nie ma dupy. Rozumiecie? To jest jakiś pipek! A! No. Widzicie? To jest wylinka ptasznika. Możecie zauważyć, co jest nie tak. To to, że po pierwsze ma odwróconą łapę i że nie ma dupki. I powiem wam, dlaczego nie ma. Ale na początku muszę ją odłożyć. Dobra, już ją odłożyłem. No i teraz przejdźmy już do rzeczy. Zawsze jak pająki robiły wylinkę, jak zobaczycie, że wasz pająk się odwraca, no to nie bądźcie smutni, no bo on nie zginął raczej, tylko po prostu zaczyna robić wylinkę. Nie można mu w niczym przeszkadzać, no bo wtedy po prostu może zginąć. Trzeba mu dopilnować wody i wody, no bo jak weźmiesz tego świerszcza, no to on się przebudzi, może też zginąć, więc nie polecam świerszczy brać, ale tylko wodę wlać. No i też a właśnie, a propos tych nóg, które ma do góry, tak wiecie, no to te nogi, jakby on się tak odwraca i tak nogi <clears throat> robi do góry, a potem podczas tego te nogi tak chowa w dół I no i tak to robi. A jak chodzi wam, jak pytacie się mnie, czemu nie ma dupy, no to wtedy on po prostu nią wychodzi. No i wtedy, a na wylinka w ogóle, zupełnie zastanawiacie się, o co chodzi z tą wylinką. To wylinka polega na tym, no bo dziwicie się, ale ptaszniki mają pancerze i te pancerze nie pozwalają im rosnąć. To one, jak te pancerze im przeszkadzają, no to one po prostu je zrzucają, rosną na nowo i znowu rosną tych pancerzy. Rozumiecie? A te włoski parzące pozwalają im też w wylinkach, żeby nic jej go nie dotknęło, ani nic mu nie przeszkodziło. No i czasami różne ptaszniki mogą zrobić sobie taki hamak i tam po prostu leżeć i zrobić wylinkę. No i to. I robi to noc, robi to całą noc. To zależy, jaki ptasznik oczywiście. No i też lepiej mu nie zakłócać spokoju też głośnymi rozmowami ani nic w tym stylu. No to papa, papa.